Koniec i początek zwykle inspirują nas do tego, żeby coś zmienić w swoim życiu. Koniec roku czy początek nowego roku, nowa praca, nowy związek daje nam taką inspirację do tego, żeby od teraz zacząć robić coś innego. Wszyscy składamy sobie, a przynajmniej większość z nas próbowała składać jakieś noworoczne postanowienia. Z ich realizacją bywało różnie. To niekoniecznie musi być nowy rok, to nie musi być konkretna data w kalendarzu. Czasem to jak, są jakieś momenty umowne. Pamiętam, kiedy byłam bardzo małą dziewczynką, chodziłam do mm, pierwszych klas szkoły podstawowej, to każdy zeszyt, kiedy kończył mi się zeszyt i zakładałam nowy zeszyt, był dla mnie taką obietnicą, takim postanowieniem, że ten zeszyt będę prowadziła idealnie. Każdy temat będzie podkreślony, nie będzie tam skreśleń, nie będzie tam um, jakichś rzeczy, które są nieestetyczne, nie będzie tam oczywiście żadnych y, gorszych ocen. Oczywiście po kilku dniach coś musiałam skreślić, um, pojawiała się czasem jakaś uwaga nauczyciela i traciłam totalnie motywację do dbania o ten, o ten zeszyt. I z naszymi postanowieniami bywa bardzo podobnie. Bardzo często zrażamy się już po pierwszych niepowodzeniach i, i zupełnie się poddajemy, odpuszczamy zupełnie temat. Dziś psychologia bardzo dużo mówi nam na temat naszych zachowań i na temat tego, dlaczego jednym z nas udaje się dotrzymywać swoich postanowień, a innym niekoniecznie. Mówi dużo o tym, jak powstają nawyki, jak powstają uzależnienia, jak można je zmieniać, co temu sprzyja, a co wręcz przeciwnie, co sprawia, że, że nigdy nie jesteśmy w stanie dotrzymać swoich postanowień czy innych zobowiązań. Na te tematy piszę sporo artykułów, mam też nagrania na swoim kanale YouTube, gdzie oczywiście serdecznie Cię zapraszam. Wszystkie te wskazówki, było ich z piętnaście, jak dobrze liczę. Podsumujmy te wszystkie wskazówki. A Ty wybierzesz te z nich, które po prostu najbardziej do Ciebie pasują, które, które odpowiadają Twojemu wzorcowi motywacyjnemu. Pierwsze, wybacz sobie przeszłe niepowodzenia. Odpuść sobie i odetnij się od tych przeszłych niepowodzeń. Nie katuj się za, za nie, nie samobiczuj. Wybierz drugie, to wybierz taki cel wow, taki cel, który Cię inspiruje, który wywołuje uśmiech na Twojej twarzy, który, który łączy się z innymi ważnymi e, rzeczami w Twoim życiu. E, Upewnij się, to jest trzecia rzecz, że właśnie jest on połączony, że on nie tylko jest wow i wywołuje uśmiech, ale że on jest połączony z twoimi wartościami i że jego realizacja wpłynie pozytywnie na wiele innych obszarów twojego życia, na wiele ważnych obszarów twojego życia. Czyli zobacz taką, zrób sobie taką mapę wpływu, na, na co pozytywnie wpłynie realizacja tego celu, jak ona wpłynie na zdrowie, na twoje relacje, na pracę, na finanse, na emocje, na, na kontakty społeczne, na, na wszystkie ważne rzeczy, które, które ci przyjdą do głowy. Spróbuj zrozumieć, zastanów się, co powstrzymywało cię dotychczas, co stało na drodze przed realizacją tego celu, dlaczego się nie udawało dotychczas, żeby się upewnić, że tym razem dasz radę to zrobić. Zastanów się, jaki jest jeden konieczny nawyk. Może będą to dwa nawyki, ale spróbuj znaleźć taki jeden, taki absolutnie konieczny nawyk, który musisz w sobie wyrobić, żeby osiągnąć ten cel. Nie myśl od razu o całym celu. Pomyśl o tym jednym niezbędnym nawyku. Tak jak w tej historii Lisy, która postanowiła przejść całą pustynię, ale zaczęła od tego, że rzuci palenie i zamieni palenie na bieganie. Czyli jeden nawyk. Zmieniam, re, rezygnuję z palenia, zamieniam je bieganiem, zmienia, zmienić jakiś nawyk. Co to mogłoby być u ciebie? Jaki nawyk chciałabyś, chciałbyś zmienić, wdrożyć, wprowadzić i później tę, tą procedurę zautomatyzować, żeby osiągnąć te swoje ambitne, wspaniałe cele. Kolejna rzecz to ustal, co będzie tym sygnałem w tym, w tym nowym nawyku, co będzie jego nagrodą, czyli co będzie tym odpalaczem, wyzwalaczem, tym przypominaczem, tym, to, tą wskazówką, która cię zachęca do tego, szczególnie na początku, zanim sobie ten nawyk wyrobisz, co będzie ci pomagało robić to, co postanowiłaś, czy postanowiłeś, i potem co będzie nagrodą, jakie to będą emocje, co, co będzie tamtą, tym, tym czymś, co, co daje ci jakieś pozytywne emocje. Kolejna rzecz to upewnij się, że ten cel i ten nawyk, który, który mają do niego doprowadzić, że one są realistyczne. Kolejny punkt ósmy, upewnij się, że on jest bardzo konkretny. Wiesz dokładnie, jak to wygląda, co chcesz osiągnąć, co to będzie. I kolejny punkt jest mierzalny. Wiesz, jak to zmierzysz, po czym poznasz, że, że ten cel realizujesz, że idziesz we właściwym kierunku.
Dziesiąte, określ sobie go dobrze w czasie. Znowu realistycznie, rzetelnie określ w czasie, kiedy będziesz osiągał te cele, kiedy, co ma się po kolei zadziać. Jedenasty punkt, jedenasta wskazówka to zmień lub dostosuj swoje środowisko, a przynajmniej uświadom sobie, co w tym środowisku, w Twoim domu, w Twojej pracy, w miejscach, w których przebywasz, ludzi, z którymi spędzasz czas, co lub kto będzie Cię wspierał, a co lub kto może Ci utrudniać realizację tego nowego nawyku i też zastanów się, co możesz z tym zrobić. Kolejny punkt, dwunasty, przygotuj plan B, czyli jeśli się nie uda, albo jeśli pewnego dnia będę mieć załamanie i nie będę, nie będę mieć energii, żeby realizować ten cel, nie będę mieć siły, żeby wstać i przebiec dziesięć kilometrów, to co jest moim planem B? Moim planem B jest po prostu wyjście na, na dwór i, i pochodzenie, pospacerowanie. Albo jeżeli nie będę ograniczać w ogóle tego dnia, znaczy nie wyeliminuję tego dnia w ogóle słodyczy, to absolutnym tym, na co mogę sobie pozwolić, jest, są dwie kostki um, na przykład czarnej deserowej czekolady z chili i to jest tylko, to, to jest to coś, kiedy się złamie, to, to to jest to, to jest mój plan, plan B. Kolejna rzecz to wyobraź sobie jak najwyraźniej, jak najdokładniej wyobraź sobie, jak się czujesz i kiedy osiągniesz ten swój cel. Co się wtedy dzieje, na co to wpływa. Postaraj się, żeby to wyobrażenie było jak najbardziej realistyczne. Postaraj się, żeby ono było jak, zawierało jak najwięcej detali, bo to wyobrażenie będzie również takim pakietem ratunkowym. Jak będzie trudno, jak będzie sytuacja jakaś kryzysowa, to wróć do tego wyobrażenia. Przypomnij sobie te emocje, wyobraź sobie siebie w tej sytuacji, w której w której już zrealizowałaś, zrealizowałaś ten, zrealizowałeś ten cel. Więc to będzie taki pakiet ratunkowy, to wyobrażenie. No i piętnaste. Wybierz z tego wszystkiego tylko te wskazówki, które, które ci służą, które, które są realizowalne, które są spójne z twoim wzorcem motywacyjnym. Tak jak powiedziałam, na jednych z nas działają zobowiązania publiczne, na innych nie. Na, na większość z nas działa zapisywanie celów, ale są tacy, którzy nie muszą sobie nic zapisywać i też je realizują. Więc wybierz sobie te wskazówki, które, które działają na ciebie, które czujesz, że mogą tobie pomagać.
Wspieraj też innych w ich nawykach, bo to też jest taki dobry nawyk, wspieranie innych ludzi w ich nawykach. Jeżeli widzisz, że ktoś postanowił nie jeść słodyczy i głośno ci o tym mówi, to nie kupuj mu, idąc do tej osoby, nie kupuj jej czy jemu jego ulubionych ciastek i to w dodatku całego pudła. <laughs> Staraj się wspierać inne osoby, pytaj, jak możesz pomóc i nie rób tego, co na pewno, wiedząc już o tej, o tej pętli nawyku, może im utrudniać realizację ich własnych celów. Zastanów się nad takimi nawykami, drobnymi nawykami, które powodują duże zmiany. Takich nawyków jest bardzo dużo. Okazuje się, że czytanie dzieciom na dobranoc wpływa na bardzo, nie tylko na to, że jak te dzieci się rozwijają, ale wpływa też na nasze relacje, także nas, nas uspokaja. Jest dużo takich prostych nawyków, stosunkowo prostych do wprowadzenia, nie wymagających specjalnych poświęceń, a mających bardzo silne konsekwencje. Badania mówią, że osoby, które ścielą rano łóżko, osiągają dużo więcej niż te, które nie ścielą łóżka. Przecież tu nie chodzi o samo ścielenie łóżka, ale chodzi o to, że ten malutki poranny sukces, jakim jest i takie, i takim bycie, bycie w zgodzie z czymś, co, co sobie postanawiamy i takie za uporządkowanie rzeczywistości, no bardzo wiele osób działa motywująco. Sprawia, że skoro już mają ten malutki sukces rano, to potem łatwiej im jest osiągać kolejne sukcesy, realizować jakieś postanowienia, które, które sobie zaplanowali. Może wprowadzić nawyk wspólnych kolacji, jeżeli, jeżeli takiego nawyku nie macie, albo żeby wprowadzić więcej zabawy, poświęcając przynajmniej dwa wieczory w tygodniu albo jeden w miesiącu, zależnie od tego, jak bardzo jesteście zajęci, na to, żeby się po prostu bawić, albo sami, albo z dziećmi, wymyślać rzeczy, które po prostu nas bawią, nie, nie mają żadnych innych celów, tylko czystą, czystą zabawę. I zróbcie z tego nawyk, zastanówcie się, jakie drobne nawyki mogłyby służyć waszym relacjom z dziećmi, waszym relacjom z waszymi partnerami, partnerkami, relacjom z przyjaciółmi, relacjom w pracy. Jakie drobne nawyki, które często niewiele, ich zmiana niewiele kosztuje, to można, nie wymaga jakichś poświęceń, a one służyłyby temu, że wpływałyby na, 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 na wiele osób w pozytywny, silny, taki pozytywny sposób. Przypomniała mi się jeszcze taka historia, którą, która także jest w tej książce, o której Wam wspominałam na samym początku, w tej książce Siła nawyku. Jest tam taka historia, gdzie jeden z Pisarz David Foster, który wykładał w koledżu, widząc studentów, rzuca im taką historię. Dwie małe rybki sobie płyną i spotykają starszą rybę płynącą w odwrotnym kierunku. Starsza ryba kłania się im i mówi: cześć chłopaki, jak woda? I dwie małe rybki płyną sobie dalej przez chwilę i nagle jedna z tych rybek patrzy na drugą i mówi: co to do diabła jest woda? I, i to często tak jest, że wodą w tej przypowieści są nasze nawyki, są nasze bezrefleksyjne wybory, niewidzialne, nieświadome często decyzje, które nas otaczają każdego dnia i które wystarczy, jeżeli się nim lepiej przyjrzymy i kiedy staną się oczywiste, możemy świadomie zmieniać i, i kształtować świadomie swoją nową, lepszą rzeczywistość, czego sobie i Wam życzę. Dziękuję.